Lwia Straż.
Zmyślony okapi. Mam cię!
Hej!
Teraz jest moja kolej, żeby się schować, a ty będziesz mnie szukać.
Jasne, niech ci będzie, ale mógłbyś najpierw zabrać łapę? Nadal nie rozumiem, Kion. Dlaczego w ogóle bawimy się w chowanego, co?
To nie tylko zwykła zabawa. W ten sposób szkolimy się w tropieniu.
Ach, to w sumie nie brzmi tak źle.
Tak, a poza tym to zabawa.
Ile czasu zajęło Kionowi, żeby was znaleźć?
O dziwo znalazł mnie bardzo szybko.
Śmiał się, kiedy go mijałem.
Mnie też całkiem szybko znalazł.
No a co z Beshte? Jego nie znalazłeś?
No tak, znalazłem go, tylko jeszcze mu o tym nie powiedziałem. Okej, Beshte, możesz już wyjść zza tych kamieni.
<laughs> Okej, masz mnie. Niezłą kryjówkę sobie znalazłem.
Muszę przyznać, że jak na kogoś twojego wzrostu nieźle sobie radzisz.
Dzięki, Ono.
Okej, Fuli, wszyscy już szukali poza tobą. Zamknij oczy, a my się ukryjemy.
Zgoda, ale ostrzegam. Jestem najszybszą szukającą na lwiej ziemi.
Ach tak? A ja jestem najszybszym chowającym.
On ma świadomość, że to nie są zawody, bo zachowuje się, jakby nie miał.
Nie jestem przekonany.
Okej, niech wszyscy się ukryją. Kryjcie się, bo nadchodzę!
O? <laughs>
Przepraszam.
Kto tam jest?
Tylko ja. Nie chciałem cię przestraszyć, ale stanąłeś mi na kopycie.
Serio? Przepraszam. Hej, chyba się nie znamy. Jestem Beshte. Jak masz na imię?
Jestem Ajabu.
Miło cię poznać, Ajabu. Możesz wyjść. Nic ci nie zrobię.
Okej.
Po! Nigdy nie widziałem kogoś takiego jak ty. Ha, a spotkałem już wszystkie zwierzęta na Lwiej Ziemi.
To dlatego, że ja nie jestem stąd.
Domyślam się. Hej, a powiedz, jesteś zebrą? A może żyrafą?
Nie zgadłeś, jestem okapi.
Okapi? Poa! Nigdy wcześniej nie poznałem okapi.
Niestety jest nas mało, nawet w moich stronach.
A dlaczego chowasz się w krzakach?
Bo często to robię.
Chowasz się w krzakach?
Nie tylko w krzakach. Chowam się za drzewami i za kamieniami. O, jak zobaczę dołek, to chowam się w dołku.
Dlaczego ciągle się chowasz?
Tam, skąd pochodzę, okapi właśnie to powinny robić.
Hej, Twiga!
Dzień dobry, Beshte.
A Jabu? Gdzie się podziałeś?
Jestem tutaj, za kamieniami.
Możesz wyjść. To była tylko Twiga. To miła żyrafa. Przed nią nie musisz się chować.
Tam, skąd pochodzę, trzeba być ostrożnym.
A skąd pochodzisz?
Z odległego miejsca. Jest tam mnóstwo krzaków i bardzo dużo drzew i całkiem sporo kamieni. Kilka dołków. <laughs> Całe mnóstwo kryjówek.